Witam, ja jestem TheKnitek, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Hired Team Trial Gold. Mamy teraz już tutaj trzecią misję, w której to dowiadujemy się, że jakiś Boeing, nie wiem jak się czyta nazwę tego samolotu, rozbił się o jakąś katedrę we Francji i została ona zrekonstruowana w 2012 roku, więc nie wiadomo, co jeszcze nas w tym roku spotka. Widać, tutaj mamy przepowiednie, można by powiedzieć. Dla twórców gry w tamtych czasach to była odległa przyszłość, więc było można sobie powymyśleć, ale ta odległa przyszłość w naszych czasach stała się bardzo bliska. No i się tutaj można właśnie tak pośmiać z takich rzeczy. I tak, teraz będziemy właśnie w tej katedrze walczyć, więc startujemy. O co tutaj w ogóle będzie chodzić, zaraz się dowiem. Tak. Jak na razie widzę, że to będzie każdy na każdego. No i ja już tu kogoś zabiłem elegancko. Tryb każdy na każdego, do 15 punktów walczymy. No kurde. Fajnie, z pistoletu go zjechałem. O, gonimy hopa, chodź tu. No, co na deskach się zaciąłeś? No, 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 no. Headshot. Nie. Dalej. Pistolety są okropnie tutaj słabe, ale na szczęście w końcu go zabiło. Tutaj jest jakaś... O, mamy amunicję. Ona się nam przyda. Tak. Okej. Zrobimy w ten sposób. Mam 5 amunicji. <gasps> Snajpa! No to pięknie. Shotgun amunicja jeszcze. Gdzieś tu do snajpy powinna być. Przeważnie jest koło przedmiotu. O, tu poszło, to on gdzieś tu będzie. Tak czy nie? No tam nam ucieka ten chłopak tutaj sprytnie. No i gdzie on się podział? Dobra, mamy jednego i tu jest drugi. Brawo. Dwóch double kill na start z rakietnicy. Mi się przypomina trochę Quake, jak w to gram. O kurde. <laughs> Nie ma to jak samobójstwo. Ech, teraz nie mamy żadnych broni, trzeba szybko coś znaleźć, ponieważ bez broni ani rusz. Mamy tutaj shotguna naszego z suwakiem, z rączką.
Dobra, na dwa hity padł elegancko. O, chciałbym tu jeszcze pokazać w tym odcinku snajperkę, ale nie wiem, czy dam radę jej użyć. Musiałbym... Tak, tutaj nie ma przybliżenia, zapomniałem. Ale się też da trafić. O, idzie nam tutaj jakiś. No i jak widzimy, ze snajperki pada na hita. Jeszcze tylko polecę tutaj po szelsy i szukamy dalej przeciwników. Szelsy są. O, tutaj. Co oni się podzieli? Gdzie? A jest już na zawołanie. Kurde. Jaki zes. Ale wreszcie trafiłem. Właśnie, użyję sobie snajpy. No, on miał też właśnie snajpę i dlatego pewnie nie mógł trafić. Jak widzimy, snajpa jest niezawodna za każdym razem, gdy ktoś chyba nie ma armoru, to się pada na hita, a mnie tutaj z rakietnicy nawala. Nawalał. Kurde, trochę ciężko jest bez tego przybliżenia i to, że przeciwnicy się tak wiercą. No ale jednak nie jest tak źle. Tak, skończyła nam się amunicja w snajperce, więc trzeba zabrać się za strzelbę i nawalić chłopowi, który się zabił. No i pierwszy raz nas ktoś zabił w normalny sposób, nie tak jak ja wcześniej się popełniłem po prostu samobójstwo. Będzie trzeba od nowa sobie znaleźć broń, która już jest przede mną. Właśnie to dla mnie najlepsza. Żebym ja jeszcze umiał z niej trafiać. No i teraz tak, zgubiłem moją ofiarę. A nie, jest już tu jakiś gość. Troszkę długo mierzyłem, ale... Kurde, ma wyrzutnie. I wierci się, jakby mu się srać chciało. O kurczę. Nie zdążyłem za bardzo mu uciec, ale trudno. Następnym razem będzie lepiej. Albo nie. Obydwaj przeciwnicy dopadli się do wyrzutni rakiet, ale w końcu któryś, jeden drugiego zabije i któryś z nich to straci. A jak straci, to już będzie go łatwo zabić. O, tylko tak, najpierw trzeba będzie ich znaleźć. Oby się już spotkali. Nie, jednak się nie spotkali. Ale ja się tu nie boję. Właśnie, jeden gdzieś tu się chyba schował. Z czego? Nawet nie wiem, jakiś tam jest napis, ale jest <laughs> pod FPS-ami, nie przeczytam.
Ponownie zabieramy się za shotguna. Jeszcze 2 kile i będzie koniec. No ten padł tutaj nam na hita pan. I następnego też przysnajpimy. Co to było? Aha, to jest wyrzutnia, okej. Nic specjalnego. No i koniec. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Świetny rezultat, kadecie. Możesz przejść do następnego zadania. Dziękuję. Oddajcie mi myszkę.